Zapewne zastanawiając się, jak skalkulować przeprowadzkę, obojętnie czy masz ją wykonać osobiście, czy użyć firmy przeprowadzkowej. Pomogę Ci w tym. Co ma główny wpływ na wartość przeprowadzki? Oczywiście dystans pomiędzy dwoma adresami, ale co jeszcze? To ile masz przedmiotów, czy masz elementy trudne do spakowania, czy są one wartościowe, czy oczywiście masz dobry dostęp na przykład do załadunku, czy jest to piętro, czy jest to dom, czy jednak mieszkanie. To wszystko wpływa na naszą cenę. Jak prosto przygotować się do takiej wyceny? Otóż to jest rozwiązanie. Tak zwana checklista. Tutaj na dwóch stronach jest szereg pytań, na które sobie odpowiadamy. Jak wypełnimy całą tą kartkę, jesteśmy w stanie siąść z kalkulatorem i dokładnie wycenić każdy element. Pokażę Ci, jak to zrobić. Ale tutaj jest jeszcze mały szczegół. Żeby przeprowadzka była tania, trzeba posiadać odpowiednie materiały. Pewnych rzeczy nie oszukasz. Inwestując w swoją działalność odpowiednio, oczywiście mówię tutaj o firmie, kupując odpowiednie materiały od początku, na końcu każda przeprowadzka jest zdecydowanie tańsza. Kupując na przykład kartony, które możesz używać na przykład po dziesięć razy, tak, są takie. Oczywiście trzeba wiedzieć, które. I do tego używając coverów i kocy, które masz raz na zawsze, prawie na zawsze, uwierz mi, że kalkulacja takiej przeprowadzki będzie naprawdę minimalna. Będziesz mógł sobie pozwolić na margines, który pozwoli Ci zarobić, a klienta nie oskrobać.
And if I'm gonna drop in our new E Q, call up like a quick mess.